Cześć, witajcie, to znowu ja, Iga, inaczej IGI POP. Dzisiaj nauczę Was, jak robić własnoręcznie nadruk na bluzce. A więc teraz Wam pokażę, co jest potrzebne. Karton, żeby obrysować Wasz wzór, jaki chcecie mieć na bluzce narysowany. Linijka, ja użyję takiej z 20 centymetrami, gąbkę, taśmę klejącą, taką gąbkę do blendowania farb, długopisy lub pisaki, nożyk. Go radzę użyć z pomocą dorosłych. Zdjęcie rentgenowskie albo folia. Oczywiście bluzka jednokolorowa, na której chcecie mieć nadruk. Ja użyję białej. Kartka papieru i różne kolory farb. Zaraz Wam pokażę. Mamy żółty, niebieski, biały, czarny i czerwony. Wy możecie użyć dowolnych, byle żeby to były farby do bluzek. No i co? Zabieramy się do pracy. Pierwszym etapem będzie, żebyście narysowali na kartonie wzór, który chcecie mieć na koszulce. Ja do tego użyję kubka. Do kolejnego kroku użyję linijki.
Kolejny etap to weź ciemny pisak i zakoloruj. Teraz zabieramy się za napis. A więc tak wygląda wzór, który zrobiłam z pomocą taty. Wy również możecie użyć folii albo białej kartki. Ja zrobiłam to na rentgenie. A więc zabieramy się do malowania koszulki. Włożyliśmy karton po środku bluzki, żeby farba nie przesiąknęła na drugą stronę. A więc zabieramy się do malowania. Teraz wyciskamy farby. Zabieramy się za nakładanie farby. Z pomocą taty zrobiłam ten oto szablon, bo to był mój pierwszy raz, a więc no mogło mi się trochę nie udać, bo by nie było równo i by mogła coś się wyjechać. A więc teraz możemy wysuszyć i wyprasować i możemy nosić. Moja bluzka już jest wysuszona i wyprasowana, a więc teraz lecę się przebrać. A więc tak wygląda moja bluzka z koronawirusem. Oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału i zalajkować. I oczywiście wpadajcie na kanał KlemiPop i memeu.pl. Pa, pa!